Witajcie kochani. Dziś Zellerfeld przygotował dla Was takie przepiękne przyprawniki na pieprz i sól. Są odpowiednio zabezpieczone, zapakowane w eleganckie opakowanie, więc będzie to też idealny pomysł na prezent. Na nowe mieszkanie albo dla rodziców. Zobaczcie, to jest takie zabezpieczenie, opakowanie. W środku mamy przepiękne przyprawniki na pieprz z takimi drobinkami w kolorze białym. Jest to drobny piryt, podpisany pieprz. Tutaj z nakrętką. Bardzo łatwo się ją ściąga. Do środka możemy wsypać. I mamy solniczkę, też pięknie zdobiona. O. Tak samo jak w pieprzniczce. Uchwyt jest odkręcany, żeby wsypać sól. Piękny komplet pieprzniczki i solniczki od Zellerfeld w kolorze białym. Zapraszamy do oglądania kolejnych filmików, do odwiedzenia nas na naszej stronie internetowej zellerfeld kropka p l. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!